Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Seatem Leonem drugiej generacji. Jeżeli nie oglądaliście jeszcze pierwszego filmu, gdzie doradzam, jakie silniki wybrać oraz na jakie usterki warto zwrócić uwagę przed zakupem, no to koniecznie oczywiście kliknijcie w link w pierwszym komentarzu, tam będziecie mieli link do tego filmu. Jeżeli oglądaliście, no to zapraszam na drugi film. W przypadku Seata Leona drugiej generacji wnętrze wykonane jest dość solidnie. Plastiki oczywiście są podatne na zarysowanie, szczególnie te niżej ułożone, czyli tam gdzieś przy nogach, to niestety łatwo się rysują. Wycierają się przyciski od otwierania szyb, wyciera się przycisk od zapalania świateł. Także no takie braki jakościowe niestety w Volkswagenach są. Jeżeli chodzi o spasowanie elementów we wnętrzu, za to spasowanie jest całkiem przyzwoite. Jak sobie podotykacie, to bardzo minimalne trzaski gdzieś tam słyszycie, ale ogólnie, ogólnie jest to na pewno na lepszym poziomie niż w autach francuskich. To spasowanie jest lepsze. Nie ma może super rewelacji, ale jest to już całkiem przyzwoity poziom, więc tak to wygląda. Jeżeli chodzi o fotele, są one według mnie bardzo dobre. Zarówno siedziska są długie, jak i też plusem jest to, że akurat w tej wersji, którą ja mam tutaj do testu, macie dość masywne podparcia boczne, więc w trakcie szybkiej jazdy gdzieś tam was nie majta po tym fotelu, tylko po prostu pewnie was trzyma fotel. Jest bardzo duża, duży zakres regulacji tego fotela, możecie siedzieć zarówno bardzo nisko, jak ktoś lubi bardziej sportowo, możecie też siedzieć wysoko, wszystko do ustalenia. Plusem jest też duży zakres regulacji kierownicy, to też nie jest zawsze takie oczywiste, ale akurat w autach z tych lat kompaktowych, topowych, no to raczej ten zakres jest na przyzwoitym poziomie, tutaj jest dość duży. Ciekawą opcją uważam jest to, że macie tutaj takie okienka małe, które zazwyczaj takie okienka powodują to, że paradoksalnie gorzej widzicie, bo grube słupki wam przes-, przes-, przesłaniają po prostu przejścia i czasami możecie kogoś nie zobaczyć, ale w tym akurat przypadku tu to pomaga, te słupki e, grube aż tak nie przeszkadzają, e, a te małe okienka powodują, że macie po prostu, sprawiają, że macie e, lepszą widoczność. Do tyłu widoczność też jest bardzo dobra, pomimo tego, że auto też ma ciekawą sylwetkę, co często po prostu zdarza się tak, że jeżeli auto jest zaprojektowane w sposób oryginalny, to niestety kosztem tego, że widoczność jest słabsza. Tu akurat tego problemu nie ma w tym aucie, więc uważam, że to jest dobre, że połączyli ciekawy design z praktycznością. No i teraz pokażę Wam schoweczki z punktu widzenia kierowcy. Więc tak, tu macie jeden schowek. Właściwie taką kieszeń bardziej. E, tak to wygląda, takiej no niewielkiej, niewielkich rozmiarów. E, tu macie taką kieszeń troszeczkę większą na jakby smartfona. E, jest cup holder jeden. Tu są dwa cup holdery.
Yy, macie też schowek taki średniej wielkości, no bardzo duży to on nie jest, ale nie ma też tragedii. No i oczywiście kieszenie. Kieszenie no nie są za duże. Nie są za duże. Z tyłu w ogóle kieszeni nie ma. I tak to z grubsza wygląda. Jeszcze jeden schowek sobie zobaczcie. Jest tutaj. Całkiem nawet obszerny. Ciekawa opcja. Jeżeli chodzi o miejsce, to nie brakuje go zarówno z przodu, jak i z tyłu. Bagażnik ma dość spory niestety próg załadunku. Jest tu też kilka ciekawych elementów designerskich typu klamki w tylnych drzwiach, które umieszczono w słupkach. Bagażnik otwierany z przycisku oraz wycieraczki, które zatrzymują się na słupkach A. Jeżeli chodzi o prowadzenie tego auta, to zawieszenie zestrojono dość sztywno. Osobom lubiącym szybką jazdę, dynamiczne pokonywanie łuków na pewno się to spodoba. Osoby lubiące komfort, myślę, że mogą być trochę rozczarowane. Bardzo fajny jest układ kierowniczy, jest precyzyjny, zakres pustego tak jakby manewru, czyli czegoś takiego, że po prostu ruszacie kierownicą, nic się nie dzieje, jest bardzo minimalny, więc tutaj ta precyzja układu kierowniczego jest bardzo dobra, ale to tak naprawdę od lat wizytówka aut z koncernu Volkswagena, szczególnie segmentu C czy segmentu D, czyli Golfy, Skody Octavie, tak. W większości prowadzą się bardzo dobrze, bardzo pewnie, układy kierownicze są sztywne i uważam, że to jest jeden z największych plusów tego samochodu, jeżeli chodzi o prowadzenie. Plusem jest również to, że macie lusterka, które są, nie są przymocowane do drzwi bezpośrednio na takim, jakby to powiedzieć, nie są w rogu drzwi przymocowane, jak to zwykle bywa w większości aut, tylko są przymocowane tak jakby na bocznej krawędzi. W teorii wydaje się, że to jest zabieg tak naprawdę designerski, ale w praktyce okazuje się, że zmniejsza to hałas przy większych prędkościach, więc to jest akurat, uważam, dobry patent. Zużycie paliwa w tej wersji, którą jadę, jest to wersja dwa zero T F S I. No tak w przypadku jazdy miejskiej będzie to około dziesięć litrów, w zależności oczywiście jak będziecie jeździć, tak? Bo będziecie spokojnie jeździć gdzieś tam poza miastem, myślę, że do siedmiu, do ośmiu litrów zejdziecie. W przypadku szybkiej jazdy, mocnego traktowania auta, samochód może zużyć nawet jedenaście litrów, jedenaście i pół, więc z tym trzeba się liczyć. Jeżeli chodzi o dynamikę, to tutaj nie mam większych zastrzeżeń. Samochód dobrze reaguje na pedał gazu, bardzo przyjemnie się jedzie, wyprzedzanie nie stanowi najmniejszego problemu, czy to tirów, czy innych aut, więc tu akurat do dynamiki nie można mieć najmniejszych uwag. Frajda z jazdy jest naprawdę duża, więc jeżeli lubicie dynamiczną, szybką jazdę, lubicie po prostu szybko pokonywać łuki, to na pewno jest auto dla Was. W tym odcinku to już wszystko. Ja oczywiście zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, zachęcam do łapkowania, zachęcam też do pisania o swoim aucie, jeżeli mieliście taki samochód, jak on jeździł, odczucia wasze odnośnie zawieszenia, układu kierowniczego. Na pewno skorzystają na tym kolejne osoby oglądające te filmy. No i oczywiście zachęcam też do wchodzenia na mojego Facebooka, gdzie już wcześniej możecie zobaczyć, jakie auta będą wkrótce testowane. No i widzimy się już wkrótce w kolejnym odcinku. Cześć!